Siemka, siemka widzowie. Dzisiaj zrobimy
Szymuś Szymowski, Franek Szymowski. Szymuś Szymowski?
Ja miałem zrobić ten.
Tak?
Jak coś to są bananki.
Dobra.
Ma ktoś ochotę na bananka?
Ja mam.
Tak? A Szymuś ma ochotę na bananka?
Na bananka.
To?
Co to?
Mój tata mówi.
No wiem właśnie. Ja bym chciał.
Masz ochotę na bananka?
No ja właśnie to słyszałem. Dobra, ja potrzebuję kilka tych. Kilka bloków diamentu. I hełm, widzowie. Ej, dam ci coś fajnego do eku. Siema. Ja, ale biegam, ale jestem szybki. Sonic Speed 3000. Dobra, to zrobię ten. O, akurat tu jest lawa półka. Znaczy, wywalamy, widzowie, itemki, znaczy. Dobra, to zostawiam. Wracam się tutaj. Siema, siema, siema. Jej! No i co, wyprawa chyba znowu potem.
Aha.
Wyprawa znowu po Netherite. Co to robi? Cheatowałeś? O. Serio, ja chyba tam, o, poszedłem. Albo nie, nie chce mi się tego lutować, bo tam nic chyba nie będzie. Nic nie będzie z netherytem. Nie dobra, chcę mi tego nic zniszczyć. Lec tego. Ej, co się robi z tego? Jak się...
Sztabka nederytu. A, tak?
56.
Więc potrzebujemy. Sobie ja już. Nie. Nie ma. Ja sorry, nie wiem. I taką sztabkę. Dobra, to przepraszam, że to biorę. Nie no, dlaczego ja tak cheatuję? Dobra, i takie. Ej, mam 5 sztabek netherracku. Dobra, już w ogóle nie będę czytać. Potrzebuję jeszcze jednego golema. Znaczy. Dobra. I mam dla ciebie sztabkę nederytu, proszę.
Nie.
Chodź na tego. Ej, chodź tu.
Ja?
Chodź na tego.
Czekaj.
Ej, zobacz mój drip. Ej, jak oceniasz mój drip, bratku?
Nie.
Dobra, może to cię obudzi. Ej, halo, jesteś?
No jestem.
Okej, dobra. Ej, dedłeś. Jakimś cudem. Ej, dedłeś. Mariusz. Ej. Dobra. Chciałem cię.
Night Visins. Gdzie ja zdedałem? Ej.
W miejscu, w którym awkowałeś. Dobra, ja wychodzę na powierzchnię, dobrym tym.
Ale tam nic nie ma.
Nie wiem, chyba mi się nie wylała woda i jej nie zauważyłem.
Ja zabiłeś 100% mnie zabiłeś.
No. No, <laughs> zabiłem cię, bo chciałem, żebyś ten, żebyś
Ja.
Ale masz wszystko, co miałeś chyba. To nie?
Nie, nic. Nic nie ma.
Jak?
To jest miejsce awkowania i nic nie ma. A tu? To jest te? Nie. Czy które?
O co chodzi?
Gdzie jest to miejsce? Czekaj.
A! Nie.
<laughs> Ja nie mogę. Gdzie jest? O. Gdzie jest? Ty chyba wiesz, gdzie jest moje miejsce awkowania, bo tam stałem.
Dobra, już ci je znajdę. No przy blokach diamentu i przy portalu.
Czy
O, już widzę.
to nie jest?
Dlaczego jest portal? No tutaj, tylko bo tu chyba creeper wybuchł. Tutaj, o tutaj, tutaj, tu.
Gdzie?
A.
TP Miniek. Nie, a ja nie szyłem. Kurczę. Dobra, game moda sobie wezmę.
A co, nie masz tych itemów?
No nie, nie miałem stek diamentów.
A, sorry.
Tak.
Ej, idziemy za chwilę do endu?
Dobra. I co jeszcze miałem? Dużo jedzenia.
Dobra, ja swojej taśmy będę.
Dobra.
Claimował.
Czekaj. Kurczę. Co jeszcze miałem? Obsydian.
Masz wszystko?
Nie, nie wszystko. Dwa żelaza.
Weź już sobie z Creative'a.
Dobra.
Masz wszystko?
Czekaj, ej, poczekaj, a dodał się ten film?
Łuk. Łuk.
32%. Chuj.
Żółwie do regeneracji, o, zatrucia. I dalej, to będzie ostatnia soczewka. Znaczy nie, to nie będzie.
Cholera jasna!
Co tam się u ciebie dzieje?
Nic.
O nie, portal muszę zniszczyć. Co? O.
A zakaz od kosza. Proszę.
Nie, no dalej coś źle. A to. To co, lecimy do endu?
Co?
Do endu. O. Dobra. Ej, wrzucę cię do endu. Wrzuciłem cię do endu.
Przeciwko ciebie będę. Dobra.
Czekaj, Enchant Mario. Efficiency 5. To efficiency. Sharpness 5.
Nie! Jo, ale było blisko, żebyś wyleciał.
Shooting
Nie, nie.
3.
No i to co, lecimy?
I czekaj.
Ej, stary, bo wyprowadzałem dół.
Co? Nie spychaj mnie.
Ja nie spycham cię! Ja cię tylko tutaj sobie tak pcham. Nie, ja tylko to wykop.
Czekaj. Fortuna 3.
Weź sobie jeszcze grabież.
Mam grabież.
A, okej, dobra.
Breaking 3. Tu breaking 3.
Stoimy nad wielką przepaścią.
Mega.
Ten musi się jakoś stąd wydostać. Ej, weź się nie ruszaj. Ja wiem, stary.
Nie rób. Weź to zniszcz.
Wejście ci robię. O kurde, co tu robi smok? Ej, co tu robi smok XD? Ty, na swoją wyspę.
Mam N.
Może przestań się detniesz. Lepiej?
Ej, weź to zniszcz. Weź to.
Ja. Dobra. Dobra, ja lecę na to. Ja nie trafiłem. Znowu nie trafiłem. Dobra, trafiłem. O, mam deski. Ja zobaczyłem się mu na oczy. Szybko.
A nie, spadłem do Voida.
Szybko, szybko. Jest. Jest, mam, wziąłem. A, Dadłem.
Nie.
To do Mariusz.
Gdzie? Where is my itemki? A! No.
Dobra, sorry.
<laughs> Też kilnę.
Nie, proszę!
Nie, proszę, dobra, nie bij. I gdzie są moje ity?
I ty, i ty, i ty, i ty.
Ity. Mam je na sobie.
O. Kurczę, i dwa. Dwa cipy się na.
Gdzie jest łuk? Łuk, bo miałem.
Pi, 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 pi. Wiesz o to, że ja miałam bimbały?
Co? Wow, nie obchodzi mnie to. Ja muszę się tu. Dobra, to tylko zniszczone. Dobra. Hacker bri... Ja chcę wiedzieć, czy ja zrobię speed bridge'a. Dobra. A tylko nie spyknij smok. Ja, nie no. Nie no, prawie dedłem. Brawo, brawo. Ja chcę oklaski.
Aha. O, dobra.
Ja chcę oklaski za to, że prawie dedłem.
Jo, dobra, już daję.
Dobra. Jakby to zniszczyć, żeby nie dednąć.
Ani.
Ja! <laughs> Śmieciu!
Jak ja cię trafiłem? Ja, ej! Ja cię w ogóle nie widziałem!
A ciebie tam. Dobra, nie latamy już na klinikę.
Ej, ja nie wiedziałem, gdzie ty! Ej, serio mówię!
Nie no!
Jest tak randomowo.
Czego ty jesteś tu? Ja i znowu to samo. Ale mam szczęście. Ale mam szczęście, że mi się dobrze ułożyło.
Dobra, nie widzę tego smoka, ale... Ej, ale... Dlaczego ty ciągle... Dobra. Ja celownica dopiero w endzie.
Co? Ciągle ja?
Ja, nie no, ja to. Daj mi siłkę. Bo ja mu w ogóle nic nie zadaję. Daj mi taką siłkę 10. Czasem... Daj mi siłkę.
Efekt gibe twój chuj mały.
A ty jesteś?
Ej, proszę, ja mam pół serca.
Serio? Dzięki.
Ja, wiesz?
Dzięki za siłkę, ale chyba jeden.
10.
Ta siłka 10 chyba. Albo dobra, już nie latam na kreatywie. Siema, siema. Ej, patrz mu się ciągle w oczy, to on się nie będzie mógł ruszyć. No, sorry. Dawaj, dawaj, zdążyj! Nie! O. Dobra.
Czuję?
Nie! Nie, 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 nie! Nie, nie ma szans. Nie ma. Cię zabiję. O, sorry! Tepnij do mnie.
Nie, czemu ja chcę do siebie tepnąć? Czemu ja chciałam przez chwilę do siebie tepnąć?
No! Nie, bo zero! Zero mam, zero mam, zero mam.
A już nie będę.
Ja też.
Serio mówię.
No! Nie no.
<gasps> To serio! Ej, nie, nie, aha. Ej, wiesz o tym, że teraz nie wiemy, gdzie to jest? Ty chuj.
Poczekaj, ja wiem. Poczekaj, zrobię ci wyprawę do endu.
A który ty odcinek oglądasz? Wyprawa do Endu.
Wyprawa do endu. I Dawaj szybko, póki one się nie zespawnują. Is not despacito. Dobra, ja mam SO.
Ej, czemu ja mam twoją klatę netherite'ową?
Daj mi. Dawaj klatę. Nie zauważyłem, nie mam klaty.
To no.
Dawaj miecz. Dawaj, dawaj teraz.
Czemu ty na game modzie?
Nie wiem.
Weź nie lataj na game modzie, bo cię zbanuję.
No. Ok. No! Co ja ci robię?
Nic, nic.
Ja jeszcze ten.
Czekaj.
Serio.
Czekaj, ja go będę próbować trafić, tak żeby do Nie, nie szedł.
Ja, no ty we mnie ciągle strzela. A nie. A! Dobra, dawaj smoka. Ja. Nie, zabijam cię. Nie. Dawaj smoka, dawaj smoka, dawaj smoka.
Ej, bo mi siłkę skasowało.
O nie. Zabijam, dobra, zabiłeś. Ej, daj mi siłkę milion. Daj mi siłkę milion. Daj mi siłę milion.
Czekaj.
Daj mi siłę milion. O, jajco smoka.
Ej, to mój! Ja.
Nie. Poczekaj, już ci daję, już ci daję, już ci daję, proszę.
Moje jajo!
Za siłkę 1000. Za siłkę 1000.
Dobra. Miniek. Strength. Strength 1.
No, milion!
Ja dam ci 250. 50.
Dobra. A nie, no nie, <laughs> nic. Nie, bo banuję cię.
Proszę nie, ja nie chciał, ja nie wiedział.
No przestań. Dobra, będziesz... Czekaj.
Dobra, randomowo!
Szybko.
Ej, ja już strzeliłem do góry i to randomowo. Ja nie chciał.
Nie no.
Randomowo poleciało.
Dzięki, stary. Dzięki, banuję cię za chwilę.
Ja nie chciał, ja
Po zabicie smoka banuję cię.
Ja
nie chciał, ja nie
Poczekaj, bo ja zrobiłem coś takiego, nie? Patrz, coś takiego i to.
Przestań. Sorry, ale no przestań już.
Ej, ja, dobra, ej, dobra, jak zniszczyła mi się zbroja.
Zapomniałem, gdzie masz piłkę. O kur...
O nie, to masz.
<laughs> Możesz sam mnie zbanować. Tylko jak zabiję smoka. A jest tu fail?
Nie ma.
A, to no!
Weź
Nie no! A nie! Gdzie jest smok?
Dobra, gdzie to? Gdzie to? Gdzie to?
Nie wiem. Gdzieś tutaj. Pamiętasz to? Ej.
Nie, pa, bo ty, ja tak? Nie spaliły się.
Uwaga, ja nasrał turbinosa.
Sorry.
Ja nasrał turbinosa.
Co ty, kolejnego smoka? Co?
Nie mogę. A lubisz tego Krysta?
Stary.
Mm.
Ej, dawaj do Overworld. Dawaj do Overworlda. Ej, jaka jest komenda?
Bo on jest.
Daj mi komendę.
Dobra.
Ale jest. Ej, macie się lekko. Dobra, ej, a weź trochę dużo fiksu. Albo nie, dobra. Dobra, ja lecę po elytrę. Kto ostatni zdobędzie elytrę, ten zgniłe jajo, ale na tym.
No, ja sobie wyszłem.
Na survivalu.
Ja sobie wyszłem.
Już wyszłaś? Dobra, elytra, widzowie. Mamy elytra, ale jak... Dobra. Fajerwerki, przelecę się i...
Debil.
Oh. Ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!
Siema!
Widzimy się w kolejnym odcinku pewnie z bedów. Nara.